Siemanko, z tej strony Polski Gamer, a dziś nowa seria na moim kanale. Tak, jest to nowa seria. Zgadnijcie jak, nie no, chyba już wiecie po tytule. Jest to Minecraft Komendy. Tak, to będą komendy, bardzo fajne komendy, które mi się podobają. Jeśli chcesz, żeby ta seria była dalej, wiesz co zrobić, zostaw łapkę w górę. Nie żebram, ale zostaw łapkę w górę, to mnie motywuje. Dobra. Co jest nam potrzebne do tej komendy? A dzisiaj będziemy robić czołg. Tak. A i co jest potrzebne? Jest potrzebne polecenie, czyli command block. Za jako krzyża to robimy tak. Give. Tak, give napisałem. Kurde. Give małpa p command block. Dobra, to sobie I teraz potrzebujemy komendę i resource pack. Tak, resource pack, dlatego nie mam skina, bo nie można dwóch resource packów używać. Mam tylko ten, muszę mieć ten skin niestety. I tak będzie niestety w tej serii, ale potrzebujemy resource pack, który jest do pobrania w opisie. Musimy go po prostu wypakować, bo inaczej nie będzie działał, i wkopiować do folderu resource pack. Jak ktoś nie wie, jak go znaleźć, po prostu wchodzimy w procent app data procent kropka Minecraft, potem wchodzimy w resource pack i kopiujemy rozpakowany plik, folder. Teraz potrzebujemy komendę, która też jest w opisie. Wklejamy ją. Ctrl C, kopiujemy Ctrl V. Ja tam robiłem tak, że nadusiłem 3 razy na tą komendę i się sama skopiowała myszką. Robimy gotowe. OK. Teraz wystarczy położyć blok redstone'a i komenda się tworzy. Ła, o. Teraz zrobiłem. Nie mówcie, że popsułem komendę. Popsułem komendę.
Że komenda tylko działa na Minecraft 1.8. A wiecie co, sobie zrobię tak. Też mi działa.
Czekaj, muszę zobaczyć, czy są napisy. Teraz tak, tutaj jest, teraz to zrobię, tylko muszę zrobić, czy działa. Tu jest twórca mapy, nie mapy, tylko tej komendy World Engine, czy jakoś się nie wiem czytać po prostu zawartą. Tutaj mamy instrukcję, co jest potrzebne, żeby zrobić czołg z dwóch części. Tam active, a tu mamy deactive. Włączamy, włączamy. Musimy kliknąć dwa razy. Pyk. Działa? Powinno działać. Nie wiem. Zobaczymy, jak kliknę tu. Dostałem informację, czyli że powinno działać. Ok. O Jezu, o Jezu, coś mi... No czemu mi się... No, dobra. Zrobimy sobie tak. Ustawienia graficzne, weźmiemy sobie renderowanie na 7, może mniej, ale będzie, o właśnie, będzie tak lagować. Chyba. Tak trochę laguje. Albo tam się... Dobra. Teraz, żeby zrobić, zaraz jeszcze raz przeczytamy, co potrzebujemy. Dwóch części musimy to zrobić. Potrzebujemy 2 irony, 4 redstone i 3 dźwignie. Ja tam po polsku będę wam czytał, żebyście nie szukali. Dźwignie 3 były. 3, 20 ironów. Gdzie to są iron? Zapomniałem, że żelazo ja po polsku. Dobra. To było 20. O, i teraz klikać. Klikać, klikać. Dobra. 20 ironów. To było chyba redstone, ale nie pamiętam ile. Weźmiemy sobie. 4 redstone blocks. Blocks. Czyli 4 bloki redstone. Mamy 1. Rzeczy. Raz, dwa, trzy. Teraz te wszystkie rzeczy musimy wyrzucić przed siebie. Q, Q, Q. Chyba nie wiem, czy tak dobrze wyrzucam. Sprawdzimy, a w razie czego to jeszcze raz inaczej wyrzucę. O, stworzył się. Można też inaczej ten, ale powiem wam jak. Mamy kadłub. Tak, gram taką fajną grę, mogę nagrać z innej gry. Kojarzycie może Tanki Online, to jest darmowa gra MMO, chyba RPG. Możemy sobie tam zagrać. Podam link, mogę nagrać także. Dobra, mamy tak, mamy kadłub, teraz potrzebujemy wieżę. Jak zrobić wieżę? 6 ironów, 2 pistony i Tak, i to chyba wszystko. Tam są dalej tam pandery, to wam wytłumaczę potem. Potrzebujemy dwa pistony. Tam było chyba 6 ironów, dobrze mówię? Tu już bierzemy żelazo. 6. To wam pokażę, jak to jest łatwiej zrobić. Tak. I wyrzucamy. Tak. Wyrzucamy się dwa. Tak jest prościej. Dobrze? Coś jeszcze brakuje. A, tam pandery chyba. To jest ten czarny proszek, tylko jak on się nazywał? Może tu będzie. Kurde. Jest. Proch, o. To było 32. Dobra. Chyba dobrze. Chyba dobrze robię. 32. A, to już możemy robić. Tyle zrobimy. Pyk, pyk, pyk. Dobrze działa? O, jest, dobra. Zapomniałem gunpowder, bo tu się myli, bo tu też są do... Teraz jak włączymy to, tak, tak. Tutaj dam jajko, tak. Możemy tylko raz zespawnić, zobaczycie. Mamy sobie go tu. Dosyć fajnie wygląda. Patrzcie, jak wystawimy o drugi raz, to wychodzi. O, coś. Więc możemy to zrobić. Dobra. I teraz jak go używać? Potrzebujemy teraz trzech, tak, trzech gunpowderów. A, proch muszę proszeć. Proch. Potrzebujemy najlepiej, dobra, powiedzmy sobie 32, albo nie, wezmę sobie po prostu tak, dobra. Teraz tak, wsiadamy do tego lewym przyciskiem myszy. Najlepiej, żeby zmienić sobie kamerkę. Czekajcie, zmienię sobie. O jest. A, bo ja mam, dobra, sorki. Sorki, bo nie wytłumaczyłem sterowania. O Boże, co ja teraz zrobiłem? O Jezus. Maria, co ja zrobiłem? No kurde. Shiftem wysiadamy. A, zapomniałem. Czekajcie. A czemu ja sam jadę? Jestem ciekaw. A, teraz tak. Tutaj idziemy do przodu, jak włączę ten proch chyba. Tak, tym kieruję chyba do przodu, czy jakoś tak. Tym chyba stoimy, czy nie możemy przejechać? A, bo ja to źle ustawiłem, sorki. Sorki za to. Wysiądę. Sorki, źle ustawiłem, bo trzeba ustawić jako pierwsze pozycje 3. To jest tak, że jedziemy w lewo, prosto i w prawo. I to tak działa to sterowanie, sorki. Sorki bardzo, o właśnie. Czekajcie, już stoję, już stoję. O, teraz byliśmy do tyłu. Nie, teraz jedziemy do przodu. Dobrze? Tak, teraz do przodu jedziemy. Teraz jedziemy w lewo.
No, tu może się ścinać. Strzelamy lewym przyciskiem myszy chyba. Czy dobrze mówię? Nie. Czy my tu strzelamy? Poczekaj. A Q. Q strzelamy. Dobra, o! Ale są chciałbym sobie użyć opcję, może nie wiem, czy się uda. Zrobię sobie 4 tak jak mam w tych. O jest, może się, o, bardziej się może ścinać. Nie, nie ścina się tak. Tak kierujemy w lewo. Tak wprost. I tak odwrotnie. O, i to jest proste. Bo źle to robię. Czekajcie, zaraz sprawdzę. Czekajcie, zaraz sprawdzę, czy... Tak. Myszką po prostu kierujemy tym, a jak chcemy kierować w lewo, to musimy zrobić tak i myszką. I wtedy nam samo kieruje. O. Bo żebym tylko to nie wjechał. Udało się. To jest takie przeszkody, to są dla nas nic, bo tutaj potem może przyjechać. O, pyk. Fajnie, tylko tak się to ścina, bo tak działa ten czołg. Jak mówiłem, kurz strzelamy. A tam poleciało. A to jest chyba jak lufa, bo to nie jest na sterownik, tylko jak lufa leci chyba. Dobrze mówię? To sprawdzimy. Cały czas jadę jak chcę prosto. To jest dosyć fajne. Dobra, wysiądźmy sobie. A. Dla mnie czołg jest dosyć fajny. Fajne tekstury. Fajnie wygląda. Jak chcemy to zdezaktywować, po prostu robimy deactive. Po prostu nie działa. No. I gra już się tak nie powinna, ale nie wiem, czy wtedy działa, jak wejdziemy tutaj. Widzicie? Nie działa. Tylko możemy siedzieć. To jest jakby, mi się wydaje, że to jest po prostu skin łódki, bo coś mi to wygląda na łódkę. Jeśli film Ci się spodobał i chcesz więcej takich odcinków, wiesz, co masz zrobić. Oczywiście mogę Wam podpowiedzieć. Zostawcie łapkę, subujcie, komentujcie, doradzajcie mi, ale na pewno nie komentujcie złych. Nie piszcie złych komentarzy, bo nie lubię tego. A i przypomnę Wam o tych tankach online. Czy chcecie, czy graliście kiedyś w to? Polecam, fajna gra. Potem mam taki sobie nick, bo będziecie się śmiać. Drukowanymi. S, M, A, C, I, O, S. No. I jak ktoś chce grać ze mną, to niech napisze. Mogę też nagrać z tego odcinek. Chcę nagrać z widzami. Nie wiem, kiedy to nagram, ale nagram na pewno z wami odcinek.
Z multiplayer, nawet mogę z tanków nagrać. Po prostu byście się musieli do mnie zgłosić, jak macie face'a. Jak będziecie mogli, to żeby rozmawiać ze mną przez face'a. Albo podać mi jakiś numer telefonu, albo nie wiem co. To możecie na moim fejsie. Link do mojego face'a będzie w opisie. Spytajcie się Pixelmana. Pixelman, mój kolega. I on ma mnie na Facebooku. I z nim zamierzam raczej nagrać jakiś multiplayer. No i temat do powiedzenia się rozgadałem. To już powinien być koniec odcinku, ale dobra. Wiecie, co powiedziałem, pamiętacie. Żegna się z wami Polski Gamer. Cześć!